Hej!
Witajcie kochani w kolejnym odcinku na kanale ParaKulinarni. Rozpędzamy się, nagrywamy kolejne odcinki i dzisiaj przychodzimy z imprezowym przepisem albo lunchboxowym.
Albo trochę studenckim nawet, ponieważ no ja ten przepis poznałam właśnie w czasach studenckich. Wtedy się zamawiało dużo pizzy, a moja mama nie jest fanką pizzy, więc yy, dla odmiany zamawia sobie właśnie taką sałatkę. Jest to sałatka yy, bardzo prosta, bardzo szybka, więc właśnie sprawdzi się na yy, różnych imprezach. Yy, Składa się ona głównie z kapusty pekińskiej, warzyw, sera i tuńczyka, więc zapraszamy Was do oglądania.
Tuńczyka. Do oglądania.
Do przygotowania tej sałatki będziemy potrzebować przede wszystkim kapusty pekińskiej, ogórka, papryki, dwóch pomidorków, tuńczyka, tutaj mamy dwie puszki, po sto pięćdziesiąt gramów kukurydzy i groszku z puszki, dwieście gramów startego sera na drobnych oczkach, pięć łyżek majonezu oraz dwie łyżki ketchupu, no i sól i pieprz do doprawienia. Zaczynamy od poszatkowania kapusty pekińskiej. Najpierw kroimy ją na pół i jeszcze raz na pół, żeby te kawałki nie były takie duże. I teraz kroimy w paski. Połowę wrzucamy na dno miski. Teraz obierzemy sobie ogórka ze skóry. Myślę, że ta poło- połowa tego dużego wystarczy. Ogórka też kroimy na pół. I znowu na pół. I kroimy go w plasterki. Do miski wrzucamy ogórka. Rozprowadzamy go po dnie tak w miarę równomiernie. Pomidorka też kroimy na pół. Kroimy go na taką mniejszą kosteczkę. Mniejszą, nie za małą. Na ogórka wrzucamy pomidora. Również go rozprowadzamy. Fajnie, jakbyście mieli właśnie taką dużą, przezroczystą miskę, to wtedy fajnie, ładnie będzie widać te warstwy yy, sałatki. Tuńczyka trochę rozdrabniamy. Yy, My używamy tuńczyka w sosie własnym. Yy, W oleju będzie troszeczkę za tłusty, ponieważ mamy majonez, więc wystarczy nam tego tłuszczu. Tuńczyka rozprowadzamy równomiernie po pomidorach. I mieszamy najprostszy sos na świecie, czyli majonez z keczupem. Zaraz zobaczymy, czy nie będzie za mało keczupu. Chodzi o to, żeby on był lekko kwaskowaty, troszeczkę słodki od keczupu. Możemy się pokusić o wciśnięcie tutaj odrobiny soku z cytryny. Dodajemy trochę pieprzu. Ja nie przesadzam z tym pieprzem, bo mamy bardzo ostry pieprz. Bardzo pierny. No i soli trochę. Mieszamy. Dobra, i trzy czwarte naszego sosu wykładamy teraz na tuńczyka.
A tą jedną czwartą sobie zostawimy, żeby jeszcze na samą górę yy, troszeczkę dać tego sosu.
Mhm.
Teraz wykładamy yy, ser, warstwę serową, moją ulubioną. Dzięki temu, że on jest pokrojony na tej tarce właśnie z mniejszymi oczkami, to daje taką puszystą warstwę. Teraz pokroimy paprykę. Pokroimy ją w kosteczkę, czyli cienkie paski i drobną kostkę. No i teraz wykładamy paprykę na ser. Wkładamy ją trochę. Będzie taka fajna, trzykolorowa warstwa. Rasta trochę. <laughs> W kolorach rasta. Groszek teraz idzie. No i kukurydza. Zapomniałam Wam powiedzieć, że sobie zostawiamy jeszcze y, trochę, ale to oczywiście niekoniecznie, kukurydzy, y, papryki i groszku, żeby udekorować tą już ostateczną górną warstwę. Wykładamy tutaj na górę teraz resztę kapusty, zamykając naszą sałatkę. I żeby nam się ładnie skleiło wszystko, to jeszcze na górę y, warstwa sosu. No i na górę wysypujemy sobie jeszcze resztkę naszej kukurydzy. I czego?
Papryki i groszku.
Papryki i groszku. Tak, żeby trochę przykryć tą górę, żeby było ładniej kolorowo. Przy wykładaniu sałatki istotne jest to, żeby wyjmować ją warstwowo, więc jedną łyżkę wkładamy głęboko aż na dno, drugą wbijamy. Uuu. Po czym wykładamy. Przystawiamy bliżej talerz <laughs> i wykładamy. No, prawie nam się udało. Wygrzebujemy jeszcze sałatę z dna.
Początek jest najtrudniejszy.
Tak, najgorzej jest zacząć, więc dobrze, żeby gospodarz zaczął, a reszta gości już się obsłuży. Na talerzu możecie oczywiście sobie wszystko razem wymieszać. No i tak się prezentuje nasza sałatka.
Wyłożyliśmy ją sobie, żeby łatwiej nam było testować, więc zresztą pokazywaliśmy Wam, jak ją wyciągać. I teraz zacznijmy test smaku.
Jacek jej nie jadł. Jeszcze. Nigdy.
To jest taka sałatka trochę podobna do a la gyros, bardzo podobna.
E... Tylko że z tuńczykiem.
Z tuńczykiem, no i ser dodatkowo.
I ser, no i nie ma tutaj żadnej fety. No i nie ma takich przypraw. No ale próbuj, próbuj, Jacek.
To, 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 to zacznij. No dobra, to ja ci...
Ale musisz sobie pomieszać różne składniki.
Ale to już jest wszystko wymieszane.
Mieszaj sobie. Widzę, że same sery wybrałeś. Trochę z af... No dobra, no. Nie, ja sama sobie nałożę, nie dawaj mi.
No to ty pierwsza.
Nie, ty no, próbuj.
<laughs> Czemu ja?
No bo ja już jadłam, więc <laughs> najpierw ty. Ogórka weź, ogórka weź i tego, wszystko żeby było.
Potem będzie... Potem będzie, dlaczego ty pierwszy testujesz.
Dobra, ja, bo ja, bo ja mu kazałam. <laughs>
Mm, super.
Jak? Dobra? Jacek mi nie wierzy, że taka sałatka może być dobra.
Bardzo dobra. Jestem ogólnie wielkim fanem tuńczyka. Aktualnie też trochę zmieniłem swoją dietę, staram się wrócić na siłownię. Yy, więcej białka i uwielbiam tuńczyka. Kiedyś nienawidziłem, teraz po prostu mógłbym go jeść codziennie.
Mm.
Bardzo dobra sałatka, co?
Nie?
Super.
Wiem wam, że ten ser i majonez robi robotę.
Ona... Ten ser robi coś takiego śmiesznego, że ta sałatka jest taka lekka. Coś takiego się tam dzieje w buzi, jak to jecie.
Taki troszeczkę inny smak właśnie, nie?
No.
Nie jest taka typowo sama warzywna. Jest fajna. Nie wiem, czy robiliście kiedyś podobną sałatkę z zupki chińskiej. Można tą sałatkę zrobić właśnie zamiast tuńczyka, dodać zupkę chińską. Jadłeś? Nie? Nigdy nie jadłeś sałatki?
Mm-mm.
O kurde, jeżeli chcecie, to dajcie znać, to w kolejnym odcinku zrobimy wam kolejną studencką sałatkę. E, tym razem z zupką chińską.
Tak.
Trochę niezdrowo. Nie powinniśmy promować takiego jedzenia.
Właśnie zupek, no. To prawda. Tym bardziej ty nie powinnaś.
Także nie wiem. Chyba, chyba że jakaś taka bardzo awaryjna <laughs> opcja dla y, biednego studenta.
Dobra, dajcie znać, co o tym sądzicie, wtedy my się zastanowimy, czy warto, czy też nie.
Z makaronem też byłaby spoko. Do tego można by było jeszcze dodać makaron, żeby taka była bardziej treściwa. Wtedy zamiast zupki chińskiej możemy dodać po prostu mm, chociażby, nie wiem, makaron penne albo...
No i tak samo, jeżeli nie lubicie tuńczyka, to możecie zastąpić na przykład tutaj tego tuńczyka kurczakiem takim przesmażonym, a la gyros zrobionym.
No, jak nie lubicie papryki, nie dodawajcie papryki. Jak nie lubicie ogórka, to nie dodawajcie ogórka.
Tak czy inaczej, bardzo...
A jak jesteście na diecie, to nie dodawajcie majonezu.
Dobra, tak czy inaczej, zachęcamy Was do zrobienia y, takiej sałatki na imprezę, do pracy, y, czy też jak Was najdzie ochota na tuńczyka chociażby.
I sera.
<laughs>
<laughs> No, także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa!